Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Japana zjadam. Dzisiaj mam coś, czego jeszcze nie miałam. Nie miałam nawet takiego rodzaju słodyczy. To ktoś już kiedyś zamówił, ale ja to wypatrzyłam jeszcze przy okazji wcześniej na eBayu. I uwaga, co to jest? Bubble Shake Drink. Czyli jest to nie słodycz do jedzenia, tylko jest to drink, jest to do picia. Nie mam pojęcia, co z tym się będzie działo, bo znowu są jakieś dziwne, kolorowe um, rzeczy i znaki zapytania na tym opakowaniu. Natomiast mam nadzieję, że będzie super. I tak wygląda opakowanie. Jest to taki, taka miękka torebka. Tu jest przód, tył. Pamiętajcie, że wszystkie zdjęcia znajdziecie u mnie jak zwykle na blogu, jeżeli chcecie zobaczyć dokładnie, jak to wygląda. Tutaj widzę z obrazka, że jest to smak winogronowy, więc czad, bo uwielbiam winogrono. I w środku mamy takie dziwne, tajemnicze opakowanie. I tutaj mamy taki, o zobaczcie, jaką śmieszną, mamy zrolowane saszetki. Jest oczywiście pojemniczek taki dziwny. I tutaj jest zaklejone taśmą klejącą cały, cały pakuneczek. To urocze, jeszcze czegoś takiego nie widziałam. Cieszę się, bo jest to naprawdę zupełnie inny zestaw. I mamy jedną podłużną torebkę, jedną taką małą z przezroczystym opakowaniem, więc widać, że jest tu biały proszek. I słomkę, jejku, słomkę do picia. <laughs> Słodkie. Tutaj w tym kubeczku nie ma za bardzo takiej wyraźnej linii, dokąd powinno się nalać wodę. Natomiast na opakowaniu jest napisane, że powinno być to około centymetra od podstawy. Ja po dokładnych oględzinach zauważyłam, że tutaj delikatnie ten pojemniczek się zwęża. I jak zobaczyłam linijką, to tutaj jest około jednego centymetra, więc postaram się tego nie przelać <laughs> i nie zepsuć. Więc uwaga, spróbuję nalać jeden centymetr wody. Rozpakowujemy rurkę, którą dostaliśmy. I zobaczcie, jaka to jest sprytna rurka. Ona się wysuwa. Więc jest mała i jest duża. <laughs> Najpierw mamy skorzystać z tej czerwonej e, saszetki z czerwonym paskiem. Tutaj w zestawach Meiji są zawsze ząbki do otwierania, więc nie potrzeba nożyczek. No way, zobaczcie, znowu! O, ale czad, znowu jest wata cukrowa. Mam nadzieję, że tym razem z watą cukrową tego nie zepsuję. Ale czad, dobra, więc to yy, znowu, o, ta wata jest bardziej miękka. Zobaczcie, jest taka drobniejsza niż tamta. Tamta takimi wielkimi kawałami się odrywała. Więc ta jest na pewno delikatniejsza. I już nie popełnię tego błędu. Tym razem zostawię sobie taki mały skrawek waty yy, i spróbuję potem, jak smakuje sama wata. Więc tutaj sobie odłożę na chwilę na bok i resztę wrzucę do wody.
Ale mnie to jara. O, ale czad, zobaczcie tylko. Jaka ona jest genialna, ale jest tak delikatna, że ona sama się już sypie. Tamta była o wiele twardsza. Wow. Uwielbiam te ich rzeczy z watą, naprawdę, po prostu takiej radochy mi, nie wiem, dostarczają po prostu. Super jest ta wata i tak pięknie pachnie jak winogrono, Boże, genialnie. I teraz trzeba to wymieszać w przeciwieństwie do tamtego zestawu, więc tutaj od razu mieszam. Okej, więc tutaj chyba wszystko się pięknie wymieszało, nie ma żadnych drobinek. I teraz pora na drugą saszetkę. Przyznam szczerze, że ta saszetka w zasadzie nie pachnie niczym, może czymś pieczonym. Takie, nie wiem, mam wrażenie, jakby to było jakieś coś pieczonego. W każdym razie wsypujemy tą zawartość i mieszamy. Ale czad, widzicie tą piankę? <laughs> Jejku, tego się robi coraz więcej. Taki czad, zobaczcie tylko. Jest mega piana. Już nie czuję tutaj żadnych, um, nie wiem, proszków, które się nie rozmieszały. Nie słyszę skrobania cukru, więc wydaje mi się, że to będzie już. I teraz, z tego co wiem, to wystarczy to po prostu wypić. Ale zastanawiam się, jak można wypić taką pianę. Zobaczcie, jak to jest w ogóle, jejku, jak to jest genialne i tak pięknie pachnie tym winogronem. O, nie mogę się doczekać, kiedy tego spróbuję. Więc moi mili, czas na próbę testu. Dobra, mam tutaj cudownie spieniony napój. Jak widzicie tutaj na dole zaczęła już się pojawiać, zaczął się pojawiać płyn, więc nie jest to sama piana. Yy, I teraz zobaczmy, jak to może smakować. Niesamowite. Już po prostu nigdy jeszcze nie miałam e, takiego słodycza do picia. Okej, uwaga. Czas start. Mmm! O, jest jakie kwaśne! Mmm! Aż tak mi ślinianki napuchły. O! Ale mi skwasiło twarz. Wow, jest to strasznie, strasznie kwaśny, winogron, winogronowy, winogronowy napój. Jeszcze raz. Ale czad. Ta piana jest bardzo gęsta, ale właśnie na początku spróbowałam z samego dołu i na maksa kwaśne. Jak ktoś lubi kwaśne rzeczy, to będzie to dla niego naprawdę pyszne. Po prostu aż tak cały czas się bolą z tej, te ślinianki. Mm. Ojejku. Pianka jest trochę mniej kwaśna niż ten płyn, który się już zbiera na dole. Ona jest taka bardziej właśnie powietrzowata, żelowata.
Hmm. Strasznie fajna rzecz. Jednocześnie jest to bardzo słodkie. Więc to jest bardzo słodkie, bardzo kwaśne i bardzo winogronowe. Spróbuję waty, zobaczymy, czy to w ogóle da się zjeść tak samą w sobie. Yy, uwaga, zobaczymy. Mmm, mmm, ale czad! Ale czad, to w ogóle nie jest tak kwaśne, chociaż mm, teraz już jest, <laughs> teraz już jest kwaśne, ale na początku jest mega, mega słodkie i takie fajne, puszyste, watowate. Mmm, mmm, ale czad. W zasadzie, jeżeli nie chcecie takiego mega kwaśnego napoju, to możecie po prostu zeżreć tą watę, bo jest pyszna. O, to było dobre. Jeżeli ostatnim razem zawiedliście się, że nie spróbowałam waty, to tym razem jej spróbowałam i była pyszna, więc żałuję, że nie spróbowałam tamtej. W każdym razie, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnym odcinku, pa pa! O, ale kwas.